Tradycji stało się zadość, jak co roku po rocznej przerwie spowodowanej pandemią spotkaliśmy się z mieszkańcami na jarmarku bożonarodzeniowym, gorzowskim jarmarku bożonarodzeniowym. Wyjątkowo w tym roku, po raz pierwszy w sumie w takim klimacie, ponieważ jest przygotowany troszeczkę inaczej, ale najważniejsze dla nas to jest to właśnie, że wróciliśmy w miejsce, w którym ten jarmark powinien się odbywać. To jest dwadzieścia stoisk handlowych, każde z tych stoisk oferuje taki asortyment, który jest bardzo blisko świąt, bo to są prezenty, które możemy przygotować jeszcze naszym najbliższym. To są potrawy, napoje, które pozwalają na tym jarmarku wczuć się w taki klimat Bożego Narodzenia. Jest karuzela wenecka i to jest nowość, tego jeszcze na jarmarku bożonarodzeniowym w Gorzowie nie było, więc w tym roku po raz pierwszy i cieszy się ogromną popularnością. Dzieciaczki są zachwycone, rodzice chyba jeszcze bardziej, bo po prostu mają taki element, który faktycznie na tym jarmarku dzieciaki może przytrzymać. Jest to też powód, żeby tutaj przyjść, być razem, skorzystać z wszystkich atrakcji. Jesteśmy tutaj do niedzieli, handlujemy, cieszymy się tym czasem przedświątecznym i korzystamy ze wszystkich atrakcji, które są na jarmarku przygotowane.
Jeśli ktoś przechodzi przez centrum naszego miasta, to zauważy, że po pięknym, wystrojonym naszym mieście widać, że święta Bożego Narodzenia, święta bardzo to bardzo rodzinne zbliżają się. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, żebyśmy mimo tych trudnych momentów, tych, tego trudnego okresu, który wspólnie wszyscy przeżywamy, żebyśmy jednak się uśmiechali do siebie, żebyśmy byli życzliwi dla siebie, a nade wszystko, żebyśmy wzajemnie o siebie zadbali. I tego z całego serca mieszkańcom naszego miasta z całego serca życzę.
Krótka próba mikrofonu, ale szanowni Państwo, zbliża się godzina dziewiętnasta, to jest ta godzina, na którą
Nowy jarmark, myślę, że w nowej odsłonie, że też bardzo ciekawy, dużo fajnych takich regionalnych wystawców. No, to jest takie miejsce, które ma mieszkańcom dać trochę takiego klimatu świątecznego i myślę, że dosyć atrakcyjny, ciekawy. Nie było takiego jarmarku, takiego jarmarku e, regionalnego. Mam nadzieję, że przypadnie on do gustu naszym mieszkańcom.
Jest bardzo dużo ludzi chętnych. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, e, warto robić warsztaty też przede wszystkim. Bardzo dużo ludzi jest zainteresowanych warsztatami. Bardzo mi się podoba, przychodzi mnóstwo dzieci i mówią tak, ja robię swoje kule, ja robię swoje mydełka, nie? I oni gdzieś już y, Z internetu prawdopodobnie coś tam zaczęli robić i im się też to podoba. I ja wiem, że takie warsztaty są bardzo potrzebne, ponieważ ludzie chcą tego więcej. I fajnie by było edukować też ludzi, żeby robić produkty naturalne, nie? Też dochodzić do takich produktów, w którym jest jak najmniej opakowań i jak najmniej szkodliwych produktów. My pracujemy na całkowicie naturalnych rzeczach, także to też jest bardzo ważne, bo na przykład dzieci są dzisiaj bardzo dużo uczulone na różnego rodzaju rzeczy i, i to jest ważne, żeby te produkty, na przykład kule do kąpieli, żeby one były proste, nie, żeby nie było w nich za dużo rzeczy, ale żeby były proste, ale też żeby dawały radość.
Świetna sprawa, naprawdę dużo ludzi, dużo chętnych, kupujących, także bardzo zadowoleni są, że mamy taki asortyment u nas. Piękna sprawa i oby nie jeden jeszcze taki jarmark był w Gorzowie.
Gorzowski Rynek Hurtowy od zawsze zajmował się jarmarkami i od pewnego czasu również, że tak powiem, inicjujemy różnego rodzaju wydarzenia kulinarne. Więc dzisiaj na pewno tutaj na tym jarmarku są osoby, które handlują również na co dzień na rynku Przyjeżego, czyli te niektóre zdrowe, smaczne produkty, które są tutaj dostępne, są właśnie od gorzowskich handlarzy. A w tym roku wyjątkowo właśnie kulminacja, czyli gotowaliśmy dla, dla gorzowian barszcz po gorzowsku już po raz drugi. Chcemy wspomagać naszych handlarzy z uwagi na to, że nie mają do końca możliwości i szansy konkurowania z dużymi sieciami, a towar, który jest dostępny na rynku, towar od tych handlarzy jest zdecydowanie lepszy, smaczniejszy, zdrowy, często po prostu pochodzący z ekologicznych upraw i właśnie przez to, przez to gorzowski rynek hurtowy angażuje się i w, i w imieniu tych handlarzy po prostu promuje, promuje te ich produkty.
Zawsze jesteśmy otwarci na działanie, zawsze, zawsze chcemy tutaj otwierać się na Gorzów. Bardzo się cieszymy, że w ramach porozumienia z Gorzowskim Rynkiem Hurtowym i z miastem Gorzów Wielkopolski możemy uczestniczyć w dzisiejszym, dzisiejszej akcji, przedsięwzięciu Gorzów Blisko Świąt. Cieszę się, że nasi uczniowie przede wszystkim, bo to zawsze młodzież jest dla mnie najważniejsza, <clears throat> dzisiaj też mogli, mimo że jest bardzo zimno, to, to przyjść, uczestniczyć w tym gotowaniu barszczu, no i częstowaniu mieszkańców Gorzowa Wielkopolskiego.
Ugotowaliśmy dla Państwa barszcz po gorzowsku. Myślę, że to fajna alternatywa, jak najbardziej z naszych lokalnych produktów, produkty, które możemy nabyć na naszym ryneczku na Jerzego. Myślę, że każdy może ugotować według siebie, według własnego przepisu. My mamy dla Was zaproponowany przepis, możecie go zabrać do domu i według naszego przepisu ugotować własny barszcz.
Jak najbardziej nasze gorzowskie buraki, <laughs> jakkolwiek to zabrzmi, ale nie, tak na poważnie to oczywiście wszystkie warzywa, które tutaj właśnie Gorzowski Rynek Hurtowy nam udostępnia i, i które możecie Państwo nabyć oczywiście co w każdy dzień, E, Więc burak, podstawa naszego barszczu, do tego suszone grzyby, które e, nadają fajnego aromatu, e, do tego warzywa, do tego przyprawy, których no nie wszystkie możemy Państwu zdradzić, ale oczywiście przepis, tak jak Kamil powiedział, jest dostępny, e, a my przez cały tutaj moment byliśmy, jesteśmy i pomagamy, służymy radą, odpowiadamy na pytania.
Najprostsza, najlepsza wskazówka, jak przygotowujemy, bo samo słowo gotujemy już jest magiczne, prawda? Musimy zagotować, ale nie gotować. Jak e, wspomnieliśmy, tak jak rosół, musi pyrkać w słowie kulinarnym, nie gotować, bo jak gotujemy, to nam robi się szary, taki ciemny, a chcemy taki mocno buraczany kolor utrzymać. Myślę, że to najcennie, najcenniejsza wskazówka.
Wiemy, jak my Polacy przeżywamy święta Bożego Narodzenia, jak one są dla nas ważne, jaką mają naszą polską szczególną tradycję, właśnie takie spotkania przed świętami, spotkania, w których jesteśmy razem, gdzie y, celebrujemy te nasze y, Boże Narodzenie polskie, ubogacone właśnie tą naszą tradycją, opłatkiem, serdecznymi życzeniami, spotkaniami z bliskimi nam ludźmi. I to widać dzisiaj na tym jarmarku tutaj w Gorzowie. W zeszłym roku nie było możliwości, aby on się odbył. Są ludzie, chcą się spotykać, chcą degustować te potrawy, które są dzisiaj proponowane. Będą życzenia, będą śpiewanie, będzie wspólnych kolęd. To jest ta właśnie nasza polska tradycja Bożego Narodzenia, pięknych świąt, na które tak mocno czekamy. Świąt, które w naszej polskiej tradycji są świętami szczególnymi, święta, które niosą w sobie betlejemską bliskość Boga i człowieka. I chciałbym życzyć, aby w wszystkich naszych domach właśnie taka atmosfera świąt w tym roku również była. Niech to będą święta radosne, niech przyniosą dar zdrowia, niech będą radosnymi świętami i nowy rok niech przyniesie lepsze dni, żebyśmy nie musieli już przeżywać takich pięknych chwil w atmosferze, która każe nam uważać, bo zdrowie, życie nasze jest najważniejsze i też, drodzy Państwo, pamiętajmy o tym. Nie ma nic ważniejszego niż zdrowie i życie, ale święta niech będą radosne i rodzinne. Tego Państwu serdecznie z całego serca życzę.
Dziękuję serdecznie za ten rok, który był na pewno dla nas wszystkich bardzo trudny. Mam nadzieję, że w nowy rok wejdziemy z dużą energią, z ogromną nadzieją, że ten rok będzie już rokiem przemijającej pandemii, że to zostanie tylko w naszej historii, że będziemy to tylko wspominać i mam nadzieję, że ten czas będzie też takim czasem zbliżania nas wszystkich. Bądźcie razem, bądźcie w swoich domach. Pani redaktor mnie tu zapytała, czy nie wyjeżdżam na święta. Mój Boże, jak można mieć taki pomysł? Święta to są święta rodzinne w domu. Nie wyobrażam sobie pana wojewodę, też podpytywałem, pan wojewoda też mówi, że nigdy w życiu nie wyobraża sobie, żeby wyjechać na święta, na Boże Narodzenie, bo to jest tak nasze rodzinne święto, które przeżywamy w, w duchu, w sercu, że No, nie ma takiej, nie ma takiej możliwości. Życzę Państwu, żeby w tych domach było dużo ciepła, dużo miłości, żeby ten czas był wasz, żeby ten czas był spędzony właśnie z rodziną. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz wszystkim naszym współpracownikom, wszystkim ludziom dobrej woli życzę wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych i pogodnych świąt. Wszystkiego dobrego.
Życzenia od prezydenta e, dla mieszkańców miasta, prezydenta i jego gości. Pojawił się tutaj wojewoda lubuski, e, proboszcz Gorzowskiej Katedry, ksiądz e, Zbigniew Kobus. W związku z tym było naprawdę uroczyście, odświętnie, przy scenie mnóstwo gorzowian. Myślę, że może nawet nie jedna łza popłynęła, ponieważ faktycznie mieliśmy rok przerwy w takich spotkaniach. Wróciliśmy na Stary Rynek, to też jest istotna informacja. Wróciliśmy na miejsce, w którym powinny takie imprezy i takie spotkania mieszkańców się no, odbywać. No i zespół Sound and Grace, to jest gwiazda wieczoru, e, która przyjemnie wprowadza mieszkańców w taki klimat świąt, bo właściwie można powiedzieć, że my za tydzień o tej porze będziemy siedzieć przy wigilijnym stole. Każdy tak jak chce, w takim gronie jak chce. Tego wszystkim mieszkańcom życzymy, żeby te święta wyglądały dokładnie tak, jak sobie wymarzą i mimo wszelkich przeciwieństw, trudności, żeby one były dokładnie takie, jak te święta być powinny. Mimo chłodnej aury jest ciepło i gorąco, mieszkańcy są razem, spotykają się ze sobą i to jest to, o co w świętach właściwie chodzi. Nie ma tu żadnej osoby, która ma smutną minę, bo myślę, że nawet sam fakt bycia tutaj razem powoduje, że jesteśmy weseli, radośni i czekamy na święta Bożego Narodzenia.